Jeśli interesujesz się przyszłością technologii i zieloną rewolucją, musisz tego posłuchać. Mówimy o miedzi, metalu, który napędza naszą cywilizację i staje się kluczowym surowcem w globalnej grze o dominację. W obliczu napięć geopolitycznych Ameryka wykonuje wielkie ruchy, by zabezpieczyć swoje łańcuchy dostaw. I właśnie dlatego polskie KGHM, jeden z największych producentów miedzi na świecie, znalazło się w centrum uwagi. Światowe zapotrzebowanie na miedź rośnie w zawrotnym tempie. Analitycy przewidują, że do 2035 roku może się nawet podwoić. Dlaczego? Miedź jest absolutnie kluczowa dla zielonej transformacji. To krwiobieg samochodów elektrycznych, które potrzebują jej 4 razy więcej niż tradycyjne auta, a także farm wiatrowych i paneli słonecznych. Co więcej, każdy gadżet, centra danych i rosnąca potęga AI są od niej uzależnione. Dlatego Stany Zjednoczone zwiększają zapotrzebowanie, by wyprzedzić Chiny w globalnym wyścigu technologicznym. I tu na scenę wkracza Polska. Polski gigant KGHM jest jedną z niewielu firm, która może odpowiedzieć na ten popyt niemal natychmiast, dzięki gigantycznym rezerwom. Podczas gdy świat martwi się o niedobory, KGHM siedzi na skarbie. Z ponad 50 milionami ton ich zasoby mogą wystarczyć na dziesięciolecia. Miedziowy boom to nie przyszłość. On dzieje się teraz. To strategiczna gra, w której Polska ma w ręku potężnego asa. Pytanie brzmi, czy zwracasz na to uwagę?